Wszystkich bardzo serdecznie w drugiej części objaśnienia interfejsu Construct dwa. Tak jak obiecałem poprzednio, omówimy sobie okno Projects oraz okno Layers. Po prawej stronie widzimy, bo od tej strony zaczniemy, to, co już wiecie, nasze layouty, czyli plansze, na której będzie znajdować się cała gra, grupy wydarzeń. Oczywiście zawsze możemy dodać nową. Również możemy dodać nowy layout. Jeżeli tutaj mamy menu, to na przykład poziom jeden. I do tego zmienimy nazwę. Tak jest. I teraz to pasuje do tego. To jest zrobione ręcznie przeze mnie przed chwilą dodane, także usunę to. Dalej mamy y, wszystkie obiekty, które znajdą się w naszej grze. Przykładowo, jeżeli dodam jakiś sprite, sprite, czyli duszek, czyli nasze grafiki, załóżmy, że to będzie na przykład nasza postać z widokiem od góry. Tu zrobimy głowę, tutaj na przykład jego barki. Ok, to jest nasz sprite. Możemy sobie zeskalować jego obszar roboczy, aby nie zajmowało dużo miejsca podczas eksportu na przykład. Mamy pierwszego sprite'a, niech to będzie player. Możemy sklonować go, zmienić jego kolor, na przykład na czerwony. Wypełnimy ten kolor. I to na przykład może być wróg. Zwróćcie uwagę, że nie używam polskich znaków, ponieważ przy eksporcie mogą występować, występować z tego tytułu problemy. A kiedy mamy duży projekt, będziemy musieli szukać każdą literówkę, czy literówkę, no polski znak właściwie. Ok, co, co dalej mamy? To sobie zamkniemy. Families. Families to jest taka grupa, grupa wszystkich obiektów. Możemy sobie dodać nasze dwa obiekty. I to przydaje się podczas tworzenia jakichś zdarzeń, akcji. Przykładowo, jeżeli pocisk uderzy, jeden pocisk uderzy w grupę Family, czyli jeżeli, jeżeli dotknie tą postać lub tą drugą postać, zdarzy się jakaś akcja przy tych dwóch wypadkach. To jest taki skrót, żebyśmy nie musieli robić e, kolizji pocisku z jednym e, obiektem sprite i drugim obiektem.
Następnie mamy dźwięki i muzykę. Dźwięki importujemy w następujący sposób. Najlepiej, jeżeli są one w rozszerzeniu W A V. Na przykład tu mam taki, tu mam taki przykład. Ja zawsze wybieram tutaj dziewięćdziesiąt sześć kilobajtów na sekundę, ponieważ to jest dobra jakość i też nie zajmuje dużo miejsca. Importujemy. Muzykę również podobnie. Na przykład, może to sobie zaimportujemy. I teraz jak ją uruchomić podczas gry? Dodajemy sobie obiekt audio, tak, oraz obiekt klawiatura. Teraz przechodzimy do naszego menu, do naszej grupy zdarzeń i robimy nasze pierwsze zdarzenie. Wpisujemy start i teraz, kiedy nasz, nasza gra się uruchomi i na samym starcie chcemy otworzyć muzykę. Wybieramy play. Tu już mamy wybrane to, co chcemy e, uruchomić i zapętlimy to. I sprawdźcie, jak to wygląda. Ok. Niżej mamy nasze pliki. Tutaj możemy zmienić na przykład ikonkę podczas ładowania naszej gry. Możemy oczywiście zmienić jej szerokość siedemset dwadzieścia na czterysta. Będzie wyświetlała się taka duża, <clears throat> a pod nią pasek ładowania. Taka ciekawostka. Również ikonki możemy zmienić. Te, które przykładowo będą się wyświetlały na pulpicie. E, tak, tutaj na przykład trzydzieści dwa piksele. Ok, dalej mamy po lewej stronie nasze warstwy. Ponieważ prawdopodobnie używasz darmowej wersji Construct, możesz dodać tylko cztery. Ja zawsze tą na samym dole zmieniam na tło, żebym wiedział, że to należy do tła. Wszystko, co leży na samym spodzie naszej gry. Na przykład trawa, pustynia, woda. Później możemy sobie zmienić na warstwę player, aby wszystkie grafiki znajdowały się nad wodą i są to grafiki, z którymi będziemy mieli jakieś interakcje. I tu należy pamiętać, że nasz player powinien być zmieniony na tą warstwę. Tak samo jego wróg i tak samo pociski, jakieś bonusy i tak dalej. Natomiast jeżeli chcemy zrobić na przykład drzewa, to korony drzew muszą być troszeczkę wyżej, prawda?
Zmieńmy sobie na drzewa. I teraz same korony drzew. Zrobimy tutaj jakąś przykładową. Zrobimy tutaj jakieś drzewko przykładowe. Zobaczmy, jak mi to wyjdzie. Niech to będzie tak, w ten sposób. Później ciemniejsze w taki sposób. Ok, tak. Niech to będzie tak wyglądało. Ustawiamy origin point, żebyśmy wiedzieli, że tu jest środek drzewa, prawdopodobnie pień. Natomiast żeby kolizje występowały pomiędzy postacią a drzewem, ustawimy mniej więcej tak, jak może przebiegać pień drzewa. Za pomocą tego przycisku skalujemy w dół nasz obszar roboczy, dopasowujemy go i zamykamy. To może zmienimy na jakąś trawkę, żeby to ładnie wyglądało. Ok, niech będzie full zielone. Ewentualnie możemy skorzystać z tej opcji i tutaj zmienić na zielone. Dobrze, ok. Kolejny layer, czyli nasza ostatnia warstwa, głównie powinna służyć do wyświetlania naszych na przykład statystyk, albo punktów, albo ilości żyć i tak dalej. Tu zmienimy na H U D. I tutaj będą wyświetlały się wszystkie nasze przykładowe paski życia i tak dalej. Na przykład ja wstawię obiekt tekstowy. I teraz tak. Tak jak wspominałem w poprzednim materiale, tutaj mamy obszar naszego ekranu, naszej kamery. Jeżeli ustawimy to tu w tym miejscu, podczas gry, podczas naszego podglądu, tekst będzie wyświetlał się w prawym dolnym rogu. Zmienię sobie skalowanie na wygodniejsze. I możemy zmienić jego nazwę. Zjedźmy sobie niżej i w jego proporcjach wpiszmy na przykład punkty. Punkty, OK. I teraz od nas zależy, gdzie te, ten tekst zamieścimy. Zmieńmy go tutaj może. Ja przywykłem do tego, że wszystko jest bardziej u góry niż u dołu. No, może troszeczkę za wysoko. Zrównało się z krawędzią. OK. To tyle w tym materiale. Koniecznie zostaw suba oraz daj komentarz, czego chciałbyś dowiedzieć się więcej. Ja jestem tutaj do pomocy, także czekam na Wasze komentarze i zapytania. Na razie, do następnego, cześć.